Gdy twoje oczy zaczną się trząść, natychmiast odrzuć swój telefon, jak najdalej potrafisz. Przypadkowe ciekawostki. Wątpię, czy odpowiesz na ostatnie pytanie. Wolałbyś utknąć samemu w windzie na 2 dni, czy iść na randkę z trzecią osobą, która pojawi się po kliknięciu udostępnij, a następnie Messenger? W twoich ustach jest więcej bakterii niż ludzi na świecie. Jednym długopisem można narysować linię rozciągającą się na około 100 kilometrów. Jeśli napiszesz marzę o i pozwolisz autokorekcie dokończyć, otrzymasz rzecz, o której marzysz. Przytulenie poduszki podczas snu to znak, że czujesz tęsknotę za kimś, kogo nie ma z tobą w tym momencie. Najczęściej oglądanym filmem na YouTube jest Baby Shark. Ludzie dzielą 100% swojego DNA z szympansami. Przeciętny człowiek spędza ponad 9 miesięcy swojego życia, czekając w kolejce. Wkurzamy się na budziki, gdy nie działają, ale także wtedy, gdy działają. 100% ludzi wyobraża sobie przyszłość z kimś już po pierwszej randce. Przed ujawnieniem ostatniego pytania polub film i zaobserwuj mnie, aby mieć szczęście w tym tygodniu. Czy możesz sformułować zdanie, które mówi, że kłamie, i sprawić, że będzie ono prawdziwe?